Zombie Apocalypse.
Siema, ja jestem Weronika, to jest kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta Survival. Właśnie tak. To będzie pierwsza seria na tym kanale i w sumie nagrywam ten film drugi raz. Dlaczego? No bo oczywiście za pierwszym razem nie nagrał mi się głos. Kontynuując. To jest pierwsza seria na moim kanale z Survivalu. Jeżeli ten odcinek Wam się spodoba i chcielibyście kolejny odcinek z tej serii, zostawcie łapki w górę i jeżeli nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj i oczywiście nie zapomnij o dzwoneczku. I jeżeli byście właśnie chcieli kolejny odcinek, zostawcie tak gdzieś 10, 20 łapek w górę gdzieś w tym przedziale, a pojawi się kolejny odcinek z tej serii. I dodatkowo przygotowuję dla Was kolejną serię survivalową i w dodatku nie to, że survivalową, to jeszcze z mini fabułą, niektórymi fajnymi osobkami, także czekajcie cierpliwie i doczekajcie się <laughs> jeszcze raz. A więc, tak jak mówiłam, nagrywam ten odcinek drugi raz, bo nie nagrał się za pierwszym razem głos, miałam wyłączony mikrofon, ale mam nadzieję, że za pierwszym razem teraz będzie ok. A więc za pierwszym razem wzięłam sobie skrzynkę, tak, z itemami i przeszłam sobie już od razu z survivalu. Znalazłam sobie to fajne miejsce nad, no właśnie, nad czym? Nad morzem, jeziorkiem i właśnie nagrywam to na shaderkach. Ja się po prostu jaram tymi shaderami po prostu. Pierwszy raz nagrywam na shaderkach. Napiszcie, czy to fajnie wygląda, bo po prostu każdy nagrywa na shaderach lub nie, ale ja pierwszy raz nagrywam na shaderach, także bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Więc <clears throat> mówiłam, zaczęłam sobie survival, zrobiłam sobie małą norkę. Mam skrzynkę z itemami, które zebrałam. Tutaj mam łóżko, oczywiście piecyk, no i crafting table. No i dopiero zaczęłam jaskinię, tak więc <clears throat> w miarę się rozbudowałam trochę, a więc no i tutaj mam małe pole zrobiłam przy wodzie, bo czemu nie, bo jak nie inaczej. Miałam wam pokazać miejsce, które wybrałam na domek, bo oczywiście to jest taka chwilowa norka, no bo oczywiście nie będę przy tym mieszkać. I oczywiście wybrałam sobie, tak, zgiń w pierwszym odcinku.
Tam za tymi drzewami, za grzybem, tak, za tym grzybem jest taka fajna polana. Polana. Bo oczywiście... Czekaj, tutaj. O właśnie, tutaj. Takie fajne miejsce, w którym bym mogła zrobić jakiś domek, czy coś takiego, farma i tak dalej. Różne rzeczy. I tutaj od razu jest nad właśnie na brzegu, nad morzem i tak dalej. Co tutaj jest? <gasps> Żółwie! Ujo! Jak mi się podoba ta wersja 1.14. I ogólnie fajnie to zrobili właśnie shadery do 1.14. Ledwo co tam się udało je znaleźć, ale fajnie, fajnie. A tutaj jest też dużo zwierzątek. Są owce na przykład tutaj, tam są krowy, o. Za dużo mi się nie renderuje. Tutaj są świnki, o. O właśnie. Tak więc tutaj jest fajnie. Tu jest taka mała rzeczka, co? Jeziorko. Więc w sumie spoko. O właśnie, tak? No i myślę, że tutaj moglibyśmy się tu osiedlić. No, gin. Tutaj wykopywałam właśnie węgiel. Czemu nie? Ale. Widziałam tutaj gdzieś żelazo chyba, jak mi się nie zdawało. Gdzieś tutaj widziałam węgiel z żelazem. Tak, nie zdawało mi się. Tu jest żelazo. A więc kopmy. Dobra, jest. No i tam jest reszta żelaza. No i na bogato. Teraz mówię, w dzisiejszym odcinku nie będziemy szli na jakieś jaskinie i tak dalej. Oczywiście będę robiła też niektóre rzeczy poza odcinkami, no i na odcinkach. Także no. <laughs> Także no, <laughs> dużo wypowiedziałam się na ten temat. I wiecie co, pomyślałam, że w komentarzach możecie mi napisać, co ja bym mogła, nie wiem, wybudować, co ja bym mogła zrobić na tym survivalu. No i myślę, że bym mogła robić jakieś live'y z tego survivalu. Piszcie w komentarzach ogólnie. I jest żelazo, tylko... No właśnie. Jaskinia. Pełno mobów. Nie spadło, dobra.
Dobra, jest tutaj żelazo. I jest żelazo, dobra. No, chodź. Dobra. Mamy żelazo. Pragnione żelazo, którego szukałam w mojej jaskini, ale nie było. I więc... Czyli tak jak mówię... Co ty robi nietoperz? Na powierzchni. Dobra, czyli tak jak mówiłam, tutaj będzie miejsce na dom, a jak na razie tam jest taki mały schowek, jakoś tak to nazwę. No i no, zgubił mi się nietoperz poza planem. Zwiał. Nietoperę. Batman 1. <laughs> Dobra. Więc tak, mam tutaj kolejne nasiona. Czemu by nie? Nie dać ich też. Dobra. Tu jest jeszcze jedno. Tutaj miałam jagódki, no nie? Jest tutaj. O właśnie, aż 17. I one są nawet spoko. Słodkie jagody. To można je stawiać takie... Nie, nie można. No, czemu by nie? I one jeszcze kują w dodatku. Tak? Tak, kują. Ała, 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 ała. Tego to akurat nie wiedziałam, że kują. Ale od kiedy jagody mają kolce? Nie wiem. Tutaj postawimy jeszcze. A tutaj, żeby były. Dajemy. Gdzieś tu widziałam w okolicy lisa, ale gdzieś mi uciekł. Widziałam tutaj w pobliżu dwa lisy. Fajnie w sumie. O, tutaj są te. Chyba gdzieś tutaj widziałam w sumie. <gasps> Właśnie. Tu jest jeden lisek. Taki słodki. No co nie dzieje na jagody? Nie. Ale one szybko uciekają podobno. To co widziałam. Są dwa liski. No mówiłam, że są dwa. No, nie. Tu śpi. Ale z czego co ja sobie zasłyszałam, one mają w pyszczku później. <gasps> Tak. Widzicie to? On ma jagodę w pyszczku. Ale urocze. O, uciekł. Ale też szybko do łóżka. Szybko, żeby mnie moby nie znalazły. Well. Idziemy spać. Fajne są te shaderki.
O właśnie. Ciężki sprzęt. No i mamy. No i <clears throat> tak jak mówiłem, możemy robić, porobimy sobie postępy. Tu jest właśnie ich sporo. Właśnie, więc już zrobiłam to kilka. Ulepsz swój kilof jest. Zdobądź diamenty, wypełnij wiadro z lawą. I co to jest? Zakuj się w żelazną zbroję. To jak będziemy mieli żelazo. Więc to już jeszcze jedno. W sumie możemy sobie zrobić miecz żelazny już. No nie starczyło nam na siekierkę. Niestety. No dobra. Gody? Dwie. Na kanale był właśnie jeden odcinek z minigierek, czyli ze Skywarsów, jak się nie mylę, z Eritis właśnie. I mogłabym zrobić kolejny odcinek minigierek. Piszcie mi tam, z czego mogłabym nagrać, nie wiem, z Bedwarsów, Skywarsów, Murder Mystery i tak dalej, i tak dalej. I to byłby właśnie pierwszy odcinek z tego, z survivalu na kanale, pierwszej serii. A więc jeżeli byście właśnie chcieli kolejny odcinek, zostawcie 10-20 łapek w górę i doczekajcie się kolejnej serii, która mam nadzieję, że wam się spodoba, jak i mi, bo naprawdę również się nie mogę doczekać zrobieniem tej serii. Więc trzymajcie się, a no i oczywiście wpadnijcie do opisu, bo... Aha, rozwaliłam sobie tak. Wpadnijcie do opisu, bo tam czeka na was link do Discorda, na mojego Discorda z graczami oraz rysunkowiczami oraz wpadnijcie na Instagrama, który będzie też podany w opisie. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się i do zobaczenia. Narka!